Właśnie historię. Spotkałem pana, który mieszka w tej kamienicy od pięćdziesiątego piątego roku, a urodził się trzeciego maja. Tutaj stary jeszcze napis Gloria Victis i kamienica, która ma niesamowitą historię. Połowa za-, zamieszkała, połowa nie zamieszkała, nie mają ciepłej wody i żyją. Ta żydowska kamienica, która się zachowała jako jedyna w tym fragmencie Warszawy. No i teraz, gdzie ja mam iść? Stary świat. Niebezpieczne miejsce. Powązkowska. Tu też było. Tu też się działy różne rzeczy. I ona nadal stoi. Drzewa po kilkadziesiąt lat. Lubię takie klimaty z widokiem na cmentarz wojskowy, na Powązki.